Małgorzata Nawrocka, poradnik Jak obudzić pasję czytania, część pierwsza. Koszmar. Kiedyś w dziecięcym pokoju najczęściej straszyły wilki, Baba Jaga, dyscyplina, kożuchy z mleka albo tran. Dzisiaj rolę tych wszystkich koszmarów zajmuje jeden przerażający, znienawidzony przez dzieci i młodzież przedmiot – książka. Wystarczy, że dobra matka albo ukochany ojciec zjawią się w uchylonych drzwiach z podejrzanym, zachęcającym uśmiechem, a już wiadomo, co się święci. Będą chcieli poczytać. Lub jeszcze gorzej, każą to robić samemu. Najpierw nieśmiało wysuną zza pleców wstrętny, bryłowaty plik niehigienicznie zakurzonego papieru, potem powoli, ostrożnie przesuną go w kierunku dziecięcej twarzy, wreszcie ich wzrok spotka się z załzawionym spojrzeniem sztywnego ze strachu potomka, aż wreszcie padnie to słowo wyrok lektura. I jeszcze inne, palące żywym ogniem czytaj. Wtedy skończą się żarty. Rób co chcesz, błagaj, płacz, klękaj na pineski, przysięgaj, że od jutra będziesz ścielił łóżko w kostkę i o 3:00 nad ranem wychodził z psem. Nie pomoże nic. Bezlitosny rodzicielski sąd skaże cię na czytanie. I nie znajdziesz wyższego trybunału, do którego mógłbyś się odwołać. Zdradzona komóreczka beknie bezradnie po raz ostatni sygnałem nieodebranego SMS-a. Porzucony komputerek ogłuszy cię trąbką zamykanego w panice systemu. Tableciki, smartfoniki, iPodziki, laptopiki, konsole, telewizorki i inni przyjaciele pokiwają światełkami ze współczuciem i odwrócą się plecami do ściany, nie chcąc patrzeć na twoją mękę. A ty, niewinnie osadzony na kanapie lub w fotelu i skazany bez adwokata, bardzo źle pomyślisz o wrednym pradziadku Gutenbergu i 600-letniej tradycji druku, a potem utoniesz w otchłani czarnego jak diabelska smoła atramentu. Wow! <laughs> Tak, tyle wstępu i maksyma na dziś. Józef Ignacy Kraszewski. Ludzie boją się zmian nawet na lepsze.